W Polsce jest przestrzeń dla doradztwa inwestycyjnego zarówno dla segmentu klientów private bankingu, klientów zamożnych oraz klientów segmentu masowego, czyli indywidualnych. W private bankingu doradztwo inwestycyjne jest zgodne z MiFID, jakościowe, z kompetencjami w zakresie doradców, etyczne, już funkcjonuje praktycznie w każdym banku. Z perspektywy klientów zamożnych, na przykładzie banku, w którym pracuję, podjęliśmy decyzję, że od przyszłego roku, jak będziemy mieć gotowe narzędzie do doradztwa, będziemy wdrażać doradztwo inwestycyjne dla segmentu premium, czyli klientów zamożnych. I z perspektywy znowu klientów indywidualnych jest możliwe doradztwo inwestycyjne, tylko w innej formie niż twarzą w twarz. Można wykorzystać doświadczenia ze Stanów Zjednoczonych, gdzie narzędzie, gdzie robo-advisory funkcjonuje od 10 lat i ponad 200 miliardów dolarów już jest w portfelach inwestycyjnych w ramach robo-advisory. Tak więc rozwiązanie z perspektywy milionów naszych klientów indywidualnych w postaci doradztwa inwestycyjnego jest możliwe przy wykorzystaniu robo-advisory i tak zwanego rozwiązania hybrydowego, to znaczy ze wsparciem doradcy na telefonie bądź virtual doradcy.